Dobra, jesteśmy, słuchajcie panowie, i to jest ten moment. Pierwsza, ofic- pierwsza oficjalna debata w kanale Zero w poranku. Co każdy wtorek będziemy starali się poruszać jakiś temat i tym razem pogadamy, a raczej moi goście pogadają o prohibicji nocnej. Jan Śpiewak, działacz społeczny i samorządowy, współtwórca Stowarzyszenia Miasto jest Nasze.
Dzień dobry, witam państwa.
W prawym narożniku moim, a w, tak jest, a w lewym narożniku Cezary Bachański, przedsiębiorca, ekonomista, działacz na rzecz wolności gospodarczej.
Witam państwa.
Z Warsaw Enterprise Institute.
No i mamy dopełnione w takim razie. Witam was oczywiście serdecznie, panowie, i to jest tak dwanaście gniewnych minut, tak to ma wyglądać i tyle mniej więcej ma trwać. Ja wam nie będę przeszkadzać, za chwilę was wystartuję. Temat oczywiście dotyczy tego, czy warto odgórnie ograniczać możliwość zakupu alkoholu w nocnych sklepach, tak jak ma to między innymi na przykład miejsce w Krakowie. Kto z was zacznie? Jest tylko jeden sposób, który może tutaj wybrać tego, co roz, który rozpocznie. Kamień, papier, nożyce.
<laughs> Dobra.
Pan, pan, Jan, pan Jan chciał, żebym ja rozpoczął.
Dawaj. Tak?
Myślę,
Wolałeś?
Dobra.
Dobrze, to też jest oddanie w takim razie
<laughs>
wolał, wolałbym, żeby pan Jan też zaczął, bo pewnie będzie chciał się dowiedzieć, na jakie statystyki się powołam i na jakie liczby, żeby
głosu.
Jasne.
ewentualnie skontrować.
To nie, to ja myślę, słuchajcie, że trzeba zrobić kamień, papier, nożyce.
Ja jestem spoko.
Trzy, cztery.
O nie.
Trzy, cztery. Dobrze, proszę bardzo.
A, wygrałem.
Jan Śpiewak, ty zaczynasz właśnie.
Czy ja zaczynam? A, ja myślałem, że ja w takim razie... Okej, dobra, nie, znaczy mi się wydaje, że to jest bardzo takie zdroworozsądkowe ograniczenie, które jest potrzebne.
Czyli już start, tak? Oficjalnie. Trzy, dwa, jeden, startujemy.
Jasne, tak. Tak jest.
Proszę.
E, takie ograniczenia istnieją w bardzo wielu krajach europejskich, e, na Litwie, Estonia, cała Skandynawia, Francja, Portugalia. E, takich miejsc w Europie jest bardzo wiele i wszędzie to przynosi bardzo e, korzystne rezultaty. E, chodzi o to, żeby ludzie podejmowali decyzję o zakupie e, alkoholu, który jest używką. Zresztą mieliście wcześniej panią z Monaru, więc wiemy, jakie są konsekwencje nadmiernego spożycia alkoholu, żeby ludzie podejmowali takie decyzje w sposób świadomy. A w nocy często jest tak gęsto, że ludzie nie podejmują tego w sposób do końca świadomy, tylko już po wpływem wypicia wcześniejszego alkoholu. Jest takie powiedzenie tak, że jak Polak wypije setkę wódki czy dwusetkę wódki, to budzi się w nim kolejny Polak, który chce wypić kolejną setkę czy dwusetkę wódki. Więc chodzi o to, żeby po prostu ludzie byli zdrowsi, bezpieczniejsi i tego chcą też mieszkańcy, bo widzimy na przykład w Warszawie były niedawno konsultacje społeczne o tej sprawie. osiemdziesiąt procent osób, które wzięły wzięło udział w tych konsultacjach, chce takiego ograniczenia, bo spada po prostu liczba burt, liczba śmieci, no i też jest to duża pomoc dla służb, przede wszystkim służb medycznych, gdzie po prostu mniej ludzi trafia na, na sory, szczególnie w weekendy, więc jest to, myślę, takie racjonalne ograniczenie, które wszystkim wyjdzie po prostu na dobre.
Bardzo mi przykro, drodzy słuchacze, że pan Jan robi nas, z nas, Polaków, alkoholików i osoby, które mają problemy z alkoholem. My, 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 my ale ja, ja, ja nie
No to już jest manipulacja trochę, kochany, to jest nieładnie, to, to nieładne,
Poczekaj, poczekaj, niech teraz Cezary, tak, zakończy swoją wypowiedź.
przerywa, ja nie prze, ja nie prze, ja nie przerywałem.
ale też nie, nie używałem tego typu argumentów.
Polska, Polska jest, Polska jest w średniej europejskiej, jeżeli chodzi o spożycie alkoholu. Nie jesteśmy krajem, w którym pije się najwięcej alkoholu. To pierwsza sprawa. Druga sprawa, przytoczył pan tutaj badanie, w którym się ponad osiemdziesiąt procent warszawiaków twierdzi, że jest za zakazem sprzedaży alkoholu, prawda? Było takie powiedzenie. Metodologia tego badania i sposób doboru tych konsultacji społecznych i doboru próby badawczej jest taki i na takim mniej więcej pułapie, jakbyśmy wzięli drużynę koszykarską i zmierzyli wzrost i na podstawie tego oszacowali wzrost Polaków średni.
Konsultacje społeczne.
Wybrali państwo taką próbę badawczą, która jest państwu przychylna. Było ogólnopolskie badanie na temat prohibicji alkoholu.
Ale każdy mógł wziąć udział w tych konsultacjach społecznych. Myli pan pojęcia.
Jeżeli, jeżeli ktoś jest z czegoś niezadowolony, to on tam pójdzie. Jeżeli ktoś jest z czegoś zadowolony, to tam nie pójdzie. Osoby, które są bardziej złe, które bardziej są niezadowolone z tej sytuacji, one pójdą. Ktoś komuś to nie przeszkadza, on tam po prostu nie pójdzie. I to jest oczywiste prawidło. Ponad sześćdziesiąt procent Polaków w skali krajowej jest przeciwko nocnej prohibicji. Także tutaj proszę się nie powoływać na te konsultacje społeczne, bo dobór próby badawczej nie był zbytnio odpowiedni, zwłaszcza było tam też dużo waszych działaczy.
Oj, szefie, znaczy po pierwsze manipulacje, że robię z kogoś alkoholików, to jest bardzo niefajny sposób argumentacji. Ja jest trochę za wcześnie jest dla mnie, żebym miał tutaj robił jakiś straszny beef z tego powodu i e, awanturę, ale naprawdę szanujmy siebie i nie róbmy takich zagrywek, bo naprawdę nie mam na to ochoty o tej porze rano. E, to nie jest bada- to nie jest badanie, tylko to jest konsultacje społeczne, w których każdy mógł wziąć udział. Mamy, y, mamy e, również państwo zachęcali do, zbierali żeście podpisy i żeście też zachęcali do tego, żeby brać udział w tych konsultacjach, no jakoś wasi zwolennicy nie chcieli. Ja naprawdę nie rozumiem, o co chodzi, tak? Znaczy, my jesteśmy jako Polska, jesteśmy krajem, gdzie jest naprawdę zderegulowany ten rynek alkoholi całkowicie, tak? Są reklamy tych alkoholi, wódka jest, kosztuje tyle samo prawie co piętnaście dwadzieścia lat temu, cena piwa się w ogóle nigdzie nie, nie zmieniła właściwie też od piętnastu dwudziestu lat. Na promocji można kupić, ostatnio widziałem za złoty sześćdziesiąt piwo. E, piwo jest na każdym rogu, o każdej porze, o, w każdym po prostu, gdzie sobie wyobrazić jest ten alkohol. E, towarzyszy nam od poczęcia do śmierci. Naprawdę jest tego alkoholu mnóstwo. E, Polska jest rajem dla tych koncernów alkoholowych, które zresztą są najczęściej należą do zagranicznych korporacji i, i po prostu jest to forma tak naprawdę kolonialnej, można powiedzieć, polityki. Tak? I Polacy mają pić alkohol, mają się upijać, e, pieniądze i zyski z tego mamy wyprowadzać na zachód. I gdy przychodzi ktoś i ktoś mówi o tym, że chcemy, dobra, może ograniczmy odrobinkę ten tą sprzedaż alkoholu, może tutaj w nocy tego nie sprzedajmy, nie sprzedajmy narkotyków nocą, to przychodzi taki pan jak pan i mówi, ja robię z panu, ja robię z Polaków alkoholików. No nie, no litości. Ja chcę po prostu zdroworozsądkowych regulacji, żeby wszyscy w Polsce żyli bezpie- bezpiecznie i zdrowiej. To jest wszystko.
Przede wszystkim zacznijmy od tego, że zebraliśmy pod petycją więcej podpisów od was. To jest e, pierwsza sprawa. Druga e, zebraliśmy podpisy.
A, czyli jednak wzięliście udział, czyli zachęcaliście do udziału w konsultacjach.
A wyobraża pan sobie, żeby teraz ktoś szedł do Urzędu Marszałkowskiego i mówił, że broni alkoholu? No nie, żaden racjonalny człowiek tego nie będzie robił. Tu łatwiej jest dużo znaleźć przeciwników.
Pan to robi.
Ale jak pokazują badania ogólnopolskie, e, Jak pokazują badania ogólnopolskie, Polacy nie chcą nocnej prohibicji. Wspomniał pan tutaj o zachodnim kapitale i o zachodnich korporacjach, dużych koncernach alkoholowych i tych wszystkich dużych firmach. Ja bym się chciał pana zapytać, dlaczego pan chce wspierać w Warszawie duże sieci handlowe? Pan jawnie działa w interesie dużych sieci handlowych. Przecież to, to jest oczywiste. Weźmy kalkulator i policzmy. W Warszawie jest około czterystu sklepów nocnych. Średni przychód miesięczny z takiego sklepu nocnego waha się od sześćdziesięciu do stu tysięcy złotych. Czyli łatwo jest oszacować, że wielkość rynku pod względem przychodu to jest mniej więcej pół miliarda złotych. To jest taka wielkość rynku. Co się stanie, jeżeli znikną te małe sklepy? Zazwyczaj są to małe firmy rodzinne, osoby prowadzące to z żoną, z zięciem. No po prostu są to firmy polskie, rodzinne, drobne przedsiębiorstwa. I teraz tak, jeżeli pan zakaże sprzedaży tej nocnej alkoholu, to po prostu student idący na imprezę pójdzie po nie jedną, a po dwie flaszki do dyskontku. Czyli pan chce wspierać kapitał zagraniczny, bo takie będą skutki tej regulacji.
Pan mi znowu imputuje coś, czego ja nie mówię, tak? Jest to strasznie niefajny sposób prowadzenia dyskusji i nie rozumiem. Znaczy, ja wiem, że was chyba sponsorowało w pewnym momencie jeden z browarów, prawda? Jeden z, z firm, z korporacji e, alkoholowych. Dobrze?
Oczywiście dostaliśmy całe pięćset złotych.
E, no, czyli, czyli, czyli jakby jeśli ktoś jest wspierany, czyli jeśli ktoś jest wspierany przez kartele alkoholowe, to jesteście wy, a nie e, ja.
pięćset złotych, szanowni państwo, dostaliśmy na jeden event. Jeżeli, jeżeli pan twierdzi... Pa, pa, panie Janie, karta,
Większość ludzi po prostu, jeśli ktoś, jeśli ktoś y, będzie chciał w nocy sobie pójść po prostu po drugą flaszkę, to najlepiej, żeby poszedł spać po prostu.
pan wspiera duże sieci handlowe.
Tak?
Proszę się do tego przyznać. Czy moż, czy można pana, czy można, czy można pana nazwać w takim razie lobbystą?
Maria, no ja myślałem, że będziemy rozmawiać, pani redaktor, proszę, ja apeluję do pani, żeby, ja nie chcę z tym panem już chyba rozmawiać, naprawdę. Może pani ma jakieś pytania do mnie w takim razie?
Nie, nie wiem, słuchajcie, cały czas oczywiście jest prowadzony czat i chodziło o to przede wszystkim w tej debacie, abyście poddali pewne wątpliwości pewnie, albo kwestie naszym widzom. I oni cały czas piszą aktywnie. Też przeprowadzamy w tym momencie ankietę, w której nasi widzowie odpowiadają to, czy są za nocną prohibicją. W tym momencie czterdzieści sześć procent jest za tak, aby taką nocną prohibicję wprowadzić, a pięćdziesiąt pięć procent na nie, więc cały czas się ścieracie. Ja mam plan taki, aby te kolejne pięć trzydzieści minut w dalszym ciągu tak przebiegało, bo jak widać jest.
Ale jak ma przebiegać? No ja po prostu, ja mówię o, ja mówię do, o dobrze publicznym. Ten pan mi coś imputuje. Ja pana nie znam. Ja, pan mi, pan mi mówi o jakichś rzeczach, że ja działam z jakichś niskich pobudek, że wspieram jakieś korporacje, że imputuję, że ludzie są alkoholikami. No naprawdę, no szefie, no jakby nie
Pro, pro,
Skupmy się na ogóle, na społeczeństwie, a nie wytykaniu sobie...
zachowujmy się tak, no jakby my chcemy wycieczki ad, wycieczki ad, wycieczki ad personam, to wszystko jest, to jest wszystko dyskusja, jakbym był, nie wiem, w Sejmie.
ale nie czuje pan tego ciągu? A, a to nie są wycieczki personalne. Pan, pan, mi, pan mi powiedział, pan mi powiedział wycieczki.
Ja nie jestem w Sejmie, ja nie chcę z panem dyskutować na poziomie, poziomie knajackim, po prostu poziomie e, prymitywów i troglodytów. Ja po prostu chcę, żeby Polacy żyli bezpiecznie. Jeśli pan by poszedł na te konsultacje społeczne, dowiedziałby się pan, jak to jest żyć obok nocnego w Warszawie. Jak to jest nie spać tygodniami, bo ma się awantury nieustannie.
Nieustające pod, e, pod oknami, ale pana to nie interesuje.
Nie,
Pan ma swoją wizję świata i pan chce po prostu dostosować tą swoją wizję świata do rzeczywistości.
nie mam swojej, nie mam swojej wizji świata, tylko mówię, jakie będą skutki tej regulacji. Skutek regulacji jest oczywisty, po prostu ten popyt przeniesie się do barów, okej, i do dużych sieci handlowych, gdzie po prostu będzie większa sprzedaż.
Nie przeniesie się, bo większość ludzi, bo jak był pan studentem, nie wiem, czy pan kiedykolwiek był pan studentem, wygląda pan na takiego, który kiedyś może był studentem, to jak ja byłem studentem, to jak w nocy, w nocy byłem, jak w nocy byłem na imprezie i byłem po prostu, chciałem się napić, to mogłem pójść do sklepu nocnego albo mogłem pójść spać, a nie przy, przy, pomyślałem sobie, o, wymyślę sobie, wezmę, kupię, kupię trzy litry wody przed imprezą.
Jest to, jest to, miało być bez wycieczek personalnych.
No nikt tak nie robi normalny, no chyba że ktoś ma bardzo duży problem alkoholowy.
To, to, że, to, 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 że pan siebie nie kontroluje, to nie znaczy, że inni ludzie nie mogą siebie kontrolować. Miało być bez wycieczek personalnych i naprawdę bardzo bym chciał. Może pogadajmy o liczbach i statystykach.
Ale to, ale to ty zacząłeś od tego.
Po pierwsze wypomniał pan, po pierwsze wypomniał pan koncerny alkoholowe. Koncerny alkoholowe są kompletnie obojętne na to, czy jest prohibicja, czy nie. Bo ta sprzedaż tak czy inaczej będzie mniej więcej w tych, na tym samym poziomie utrzymana. Jeżeli chodzi o skutki na przykład prohibicji w Krakowie, to jest bardzo dobry przykład. W Krakowie liczba zgłoszeń związanych z alkoholem wzrosła.
Nie, liczba interwencji w nocy spadła o czterdzieści sześć procent.
To są fakty. A, w, a dlaczego spadła?
Są dane.
A spadła dlatego, bo było mniej patroli, dlatego, że mniej ludzi wysłano.
Aha. Czyli nie, czyli statystyki są dobre, kiedy panu odpowiadają, ale jak już są statystyki, które pana, do pana wizji świata nie odpowiadają, to już są złe statystyki.
Czyli... No, no, nie, no twierdzę, pan manipuluje statystykami.
Spadła w Olsztynie wszystkie, wszystkie samorządy, dziesięć procent samorządów w Polsce wprowadziło takie ograniczenie i każdy z tych samorządów jest zadowolony i w żadnym samorządzie nie zmieniono prawa od tego czasu, a te, te ograniczenia w, w, obowiązują od wielu, wielu lat. Olsztyn, Kraków, Poznań. Jest coraz więcej takich samorządów. Robią to na potrzebę własnych mieszkańców, tak? Zdecentralizowaliśmy. To nie jest tak jak na Zachodzie, że odgórnie wprowadzono jakąś regulację, tak, że na Litwie, na w całej Litwie nie jest zakaz wprowadzony na przykład, tak, czy w całej Skandynawii. W Polsce to oddano samorządom. Każdy samorząd ma prawo się wypowiedzieć, na lokalna społeczność. Pan chce zabrać tej lokalnej społeczności prawo decydowaniu o własnym, e, własnym życiu. To jest przerażająca wizja autorytarnego świata, w którym korporacje mogą robić wszystko, a statystyki wybiera sobie pan tak, kiedy panu odpowiadają.
Pro, proszę mi, proszę mi...
I, i, i to pana sponsorowały korporacje alkoholowe, nie mnie.
Jeżeli pan twierdzi, że reprezent... jeżeli, jeżeli, jeżeli pan twierdzi, że reprezent... jeżeli, jeżeli pan twierdzi, że sponsorują mnie korporacje, a w, stawiam się w, na miejscu małego polskiego biznesu, który prowadzi takie sklepy nocne, no to chyba coś jest tutaj nie tak.
Ja myślę, że nic się nie stanie, jak...
A poza tym chciałbym powiedzieć, że Warsaw Enterprise Institute prowadzi też swój lokal. W naszym istotnym interesie jest to, żeby wprowadzić prohibicję. To jest w naszym interesie, ale nie chcemy tego robić, bo szanujemy wolność gospodarczą i wolność jednostki o decydowaniu.
Ale wolność, no ja, wolność gospodarcza to nie jest jedyna wolność, jaka istnieje w świecie. Tak?
Mamy knajpę, tak?
Jest wolność do bezpieczeństwa, jest wolność do bezpieczeństwa, jest wolność do zdrowia, jest wolność do tego, żeby się wysypiać w ciągu e, w nocy, jest wolność do tego, żeby jak rano wychodzisz, to żeby nie, nie brodzić po, po, w szkle, które jest po prostu...
Pod... Mamy knajpę. W naszym interesie jest prohibicja.
E, każdy, kto był w centrum Warszawy, e, wie, jak wyglądają, e, wyglądają główne ulice po Po takich nocach. My chcemy po prostu tego, żeby było spokojniej, żeby było zdrowiej i to nie jest tak, że ten handel się gdzieś przeniesie, czy nie wiem, zyskają na tym wielkie, wielkie korporacje. Nie, po prostu część tego popytu zniknie. I tak to mówią badania. Światowa Organizacja Zdrowia mówi, że są trzy sposoby na to, żeby ograniczyć spożycie alkoholu. Pierwsze to jest ograniczenie cenowe. Mamy najtańszy alkohol niemal w całej Unii Europejskiej. Druga to jest ograniczenie fizyczne, czyli po prostu te przestrzenne, tak żeby tego alkoholu nie było. Mamy ty, tyle punktów sprzedaży. W Polsce jest sto dwadzieścia tysięcy punktów sprzedaży, czyli jest na trzysta osób jeden punkt sprzedaży alkoholu. W Warszawie jest więcej z punktów sprzedaży alkoholu niż w całej Skandynawii. Tak? Znaczy, my jesteśmy naprawdę rajem dla karteli alkoholowych, dla korporacji, no ale to nic dziwnego, tak? No bo są tacy ludzie jak pan, którzy tłumaczą Polakom, że nie, żadne regulacje, regulacje to są złe, biedne są
Bronię małego biznesu i pan mi mówi
Panowie,
tego i tak.
takie rzeczy.
została nam dosłownie ostatnia minuta
Ja
Więc jakby
z kilkoma...
bym chciał powiedzieć, ja bym
każdy, każdy,
Poczekajcie.
chciał powiedzieć, bo, bo tu jest
każdy
Dasz, powiesz, została nam ostatnia minuta, więc ja bym bardzo was prosiła, abyście nawet twarzą do kamery.
manipulacja.
Ostatnie trzydzieści sekund od każdego z was, aby nasi widzowie mogli ostatecznie powiedzieć, za którą stroną są.
Szwecja ma jedno z najbardziej rygorystycznych praw, jeżeli chodzi o sprzedaż alkoholu. Kiedy je wprowadzono? Sprzedaż alkoholu w Szwecji tak wzrosła o dwadzieścia procent. Takie są skutki. W Portugalii jest nocna prohibicja, a Portugalczyk, co piąty Portugalczyk pije codziennie. Prohibicja sama w sobie nie ma udowodnionego do końca, czy ma pozytywny wpływ. Nie ma istotnych i tak naprawdę rzetelnych badań, które to potwierdzają.
Ostatnie trzydzieści sekund dla ciebie, Janie.
Ja chciałbym, żeby dać ludziom decydować o tym, czy chcą mieć nocną sprzedaż alkoholu, czy nie. Samorządy o tym decydują. Jest coraz więcej samorządów, które to robią. W Krakowie spadła ilość interwencji w nocy o ponad czterdzieści sześć procent. Więc idźmy w tą stronę. Wszyscy chcemy żyć po prostu bezpieczniej, zdrowiej i te regulacje są dla nas, a nie dla korporacji.
Więc więcej zgłoszeń, mniej patroli.
Celem tej debaty...
I to jest pana statystyka,
Już, już, już kończymy. Celem tej debaty było to, aby każdy z panów powiedział swoje zdanie, abyśmy podrzucili kilka argumentów, nad którymi mogą nasi widzowie się zastanowić i podjąć ostateczną decyzję. Ja wam bardzo dziękuję za tę debatę. Było dużo emocji.
Dzięki wielkie.
Nie ma za co, poranek, dobra, przypływ adrenaliny od razu, prawda? I kortyzolu.
Ta, ta, od razu chce się obalać rządy korporacji w Polsce, tak.
które pan reprezentuje.
Słuchajcie, już nie wchodzimy w prywatne rzeczy.
Jezus, typie, naprawdę, ja naprawdę, że to jest e, e, poziom dyskusji z tobą never a fucking again.
Słuchajcie, bardzo dziękujemy za debatę. Jan Śpiewak, Cezary Bachański.
Dzięki.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.